Budzimy go, bo on tak wczoraj wróciliśmy z tripa z Ciechanowa. W ogóle siemanko, jestem Bartek. I on poszedł spać, bo wie, że dzisiaj mamy kolejnego tripa. I on stąd nie pojechał do domu, on tak sobie siedzi. A to jest nagrywa.
Młody Tomasz? <laughs>
Jest i młody Tomasz.
Okej, bo przyjechał Tomek i nas, yy, jak to się mówi, wybił z rytmu. E, Siemanko, dzisiaj lecimy na tripa do Skarżyska Kamiennej, na taki fajny, duży pumptrack. Myślę, że będzie bardzo fajnie, zajawkowo. E, no i dzisiaj możemy mieć lekką obsówkę, bo... bo co?
No bo niestety ktoś jeszcze nie otworzył skateparku, ale nie mamy o to problemu. Każdy ma swoje tak jakby problemy i coś się zdarzy, że dojedzie później. Ale zaplanowałem tak, że jest...
Będziemy, będziemy na miejscu o dobrej godzinie.
Będziemy na miejscu zdecydowanie, będziemy po prostu mieli mniej, mniej czasu dla siebie, na przykład na jedzonko, ale damy radę.
Wracając do tego, że Maciek śpi, trzeba go obudzić, jednak no nie możemy być dobrymi kolegami, więc...
I tak jak wczoraj spróbujemy dwóch metod, ok? Patrz, to jest jedno. Hej Maciek! Hej Maciek!
Czas wstać.
Hej Maciek! Co teraz drugi sposób?
Dobra, te, teraz mocniejszy.
Mordo!
Weź, mam takie zakwasy.
Mordo! Ty moja! Wstawaj, bo tripa mamy!
A która godzina?
E, dziesiąta osiemnaście.
Ja to jeszcze będzie rozbrajająco.
No.
Ale fajny. A to to to.
No tam idziemy.
A.
Fajnie to wygląda.
Fajne.
No ogólnie zobaczcie, my tam napisaliśmy, że będziemy jutro i ziomal mi normalnie wysłał relację z parku.
Tak można skakać śmiesznie.
Był tam o ósmej trzydzieści, żeby wysłać mi jak jest pięknie, także pozdrawiamy teraz ziomala. Davoxer. Pozdro byku, dzięki. Przejedziemy go! O Boże. Panie!
Dzwoń po karetkę!
Panie, jak jeździsz w ogóle?
Odszkodowanie!
Kolego, podwieź cię!
Policja! Widział to ktoś? Potrącił mnie!
O, a tam policja.
Tysiąc złotych O L X.
Co robimy?
Pół soboty wybierałem, zabawa jak skurczybyk, słuchajcie.
Znaczy, wy oglądacie stand-up, a ja jadę.
Ale jaki byłem dumny, jak to wymyśliłem.
A kto chciał ten stand-up?
Słuchajcie, na początku, jak zadzwoniłem do producenta tego wydarzenia, yy, mówię, yy, że będę wychodził teraz w tym roku z wersalki.
Ja, ale chciałem go słuchać, a tak to ja nie mogę tutaj patrzeć. Ale zobaczcie, jaki fajny. Eee, tak, ogólnie to jesteśmy troszeczkę przed czasem ogólnie, w sensie będziemy przed czasem, dlatego ja teraz jadę pięćdziesiąt na godzinę i słuchamy stand-upu i
Rafał wytrzeźwiej, potem zadzwoń. Mówię z wersalki, rozumiesz? Bo wiecie, to było to dosyć trudno yy, logistycznie wykonać, bo na początku miałem w niej leżeć, nie? Ale ja tu jestem od siedemnastu, to bym...
Jest fajnie.
no jest fajnie, ja się śmieję co chwilę.
Jeszcze bym zasnął, kurwa.
<laughs>
Więc ja bym w Hondzie zrobił wydech, bo wiecie, jakby z punktów e, czysto reklamowych mamy już ładnie oklejony samochód, jest napis avepark, tak, reklama firmy. Sądzę, że ta reklama wizualna to nie wszystko, powinna być jeszcze reklama dźwiękowa, werbalna, bardzo ładnie powiedział to mój e, szeroki kolega. E, I taka reklama, zobaczcie, jesteście sobie na chodniku, tak przejedzie taka cicha Honda, no nie zwróćcie uwagi. No okej, nawet jak zwrócicie, to zobaczycie. Ale jak najpierw ją usłyszycie i potem ją zobaczycie, to wam zostanie to w głowie. I sądzę, że to może być coś takiego bardzo e, potrzebnego.
Aj, a.
Patrzcie, jest droga, po której musimy jechać po prawej stronie i pomagają nam tym znaki nakazu jazdy po tej stronie drogi.
I wszyscy, jeden!
Jeden,
Już drugi jest.
A to dwa, y, trzy, cztery, pięć,
trzy, pięć,
Sześć, siedem,
sześć, osiem,
siedem, osiem, dziewięć.
dziewięć, dziesięć, jedenaście,
dziesięć!
dwanaście, trzynaście i czternaście.
dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
Tam jest piętnaście. Tak, ja już, wiecie, chciałem zjechać na lewo, ale...
szesnaście.
<laughs>
O, i siedemnaście.
Tak na, tak na wchodniczkę, nie?
siedemnaście. To ostatni żółty na samym końcu pod samą rondo.
Grande finale!
<laughs>
Chciałem jechać po prostu lewą stroną, ale zobaczyłem, że oni tu po prostu błagają, żeby jechać po tej.
Znaki zabraniają.
Jeśli w waszym mieście też są takie absurdy drogowe, piszcie, teraz będą tripy, gdzie będziemy szukać ano anomalii.
Lodów ekipy!
Patrzcie, jakie to jest wielkie.
O, o.
Patrz ten, patrz ten kółko.
Patrz ten kółko.
Patrz ten kółko.
Przestraszyliśmy się tego kółka, wracamy do domu.
To jest straszne!
Ale skrótem jedziemy.
Ej, patrz tam jakiś skatepark na kamieniu deska położona.
<laughs> Kikery.
Jesteśmy na miejscu, chłopaki.
Okej, uznaliśmy, że tamten skatepark nam nie odpowiada i znaleźliśmy lepszy trochę.
Tak, jest super.
Super?
Serio, to Tomek mówi, patrz to kółko. I się przestraszyliśmy i szukaliśmy innego i to najlepsze, co... co odnaleźliśmy.
Co Skarżysko ma do zaoferowania, to właśnie ten kicker.
Tak. <laughs> Patrzcie, ja pierwszy.
Ja wariaty moje!
Nie, papier, papier, kamień.
<laughs>
Ja chcę na skatepark!
Chodźcie. Papier, kamień, nożyce, kto robi pierwszy trik na mega flyboxie?
Trzy. Trzy, cztery.
Cztery.
To wygrałem, to ja.
Ja pierwszy. Nie, ja. Dobrze, panowie, fani, fani, fanowie.
Fani?
Mamy,
Panowie, panowie.
<laughs> Fani i fani.
mamy, <laughs> jesteśmy na Air Wheelie Land. Mamy dużego flya.
Bowla, to jest bowl.
Dobra, rób trik, rób trik.
Ja teraz dwa, ka dwa kaszrole.
No i co, już zepsułeś? <laughs>
Odejdź, odejdź!
A,
O, gramy w kosza.
Taka lota. Taka lota.
<laughs> Gramy w Paweł gra w kosza. Czekaj. O kurde, piłkę zepsułeś.
Teraz jest, teraz jest lżejsze, to ja też. Robimy wsada.
Dawaj dwa.
Podanie, podanie!
Nie, chyba.
Podanie!
Tak.
Dwutakt, dwutakt.
Dawaj za trzy. Dawaj za trzy.
O.
Dobra, spod kosza, spod kosza!
Ej, gramy w króla.
Spod kosza!
W dwadzieścia cztery gramy, ziomale? <laughs>
Zebranie! Spod kosza!
Spokojnie, piła lżejsza.
Jest!
Dobra, dwa zero dla Lakersów.
Czysta!
Co wy kminicie?
Kurwa, Lakers to miejsce.
Zrób mi ktoś foty.
<laughs> Mordy!
A patrz, jakie ma majtki, pewnie slipy.
Uuu, jaka małpa.
No właśnie też chciałem kurwa powiedzieć.
Ej, dawaj flipa z tego!
Szalony na maksa.
<laughs>
Teraz, kochani, zaprezentuję wam.
Podstawowego lockinga.
Bijak, lisu!
O, z Rezi ogólnie.
Chyba nas znaleźli na nowej miejscówie.
To jest bardziej stara.
Dobra, dojechaliśmy na skatepark. Chciałem powiedzieć skatepark, bardziej pumptrack, ale muszę wam pokazać tą kulę, bo ona jest ogromna.
Chodź, zobaczymy.
To jak to zrobić?
Echo! Elo!
Ja jadę do góry nogami, a nie po piachu. Ło, będę do góry nogami!
No nie, nie byłeś, <laughs> nie.
Zawrotka na hoterze, ale w kuli. Ale ogólnie to robi niesamowite wrażenie na mnie tutaj. W sensie jestem w szoku, jak to wygląda na żywo.
Ło, do góry nogami!
Potem...
Serio, ja się nie mogę doczekać, żeby tutaj trochę pośmigać, ale najpierw poskręcamy sety.
Tak jest, tak jak zobaczyliście na poprzednim vlogu z poprzedniego tripa, skręcamy hulajnogi, żeby każdy z nami śmigał sobie na sprawnym secie. Siądę sobie dzisiaj z Maćkiem, najpierw skręcimy wszystkie hulajnogi.
W promocyjnej cenie sto złotych.
Nie, for free.
Za free.
Jeszcze wlepy dostaną, to już w ogóle jest bonus.
Dopłata.
Czekaj, udam, u, udam, że to ja piszę.
To weź pokaż. Ej, Bartek, co ty robisz?
Co?
Ty, to poka.
No dobra.
O tutaj słoń, mówisz dziesięć tysięcy, tak? Każdy rower śpiewa się
Kocham. O Jezu. Kochasz? Wiktorię?
Nie.
Bo ja kocham.
Siemanko, my dojechaliśmy już do Skarżyska Kamiennej na pumptrack, wbili ziomale.
Panele.
Siema! Chcę, żebyśmy skręcili mu hulajnogę, dokręcili luzy i wszystko dokręcili na maksa. Idzie tam na trawkę i my już tam idziemy. Skompletowaliśmy skrzynkę, co już mówiłem wczoraj do hanowskich lokalsów. Teraz pokażę wam, skompletowaliśmy skrzynkę na tripie, w którą będziemy wsadzać wszystko i podoba ci się, co?
Ładna?
Ładna czy nie? Więc Maciek teraz odkłada kamerę, siada ze mną i Maćku, pomożesz mi? Pomożesz mi. Widzimy się, jak każda hulajnoga będzie skręcona.
Teraz moja ulubiona część, czyli rozdawanie wlepek.
Znowu cały pakiet? Dzięki!
Trzymaj. Proszę.
Yy, właśnie skończyliśmy rozdawać wlepy i... Ała. Ała. <laughs> Skończyliśmy rozdawać wlepy i skręcać hulajnogi chłopakom. I teraz ponagrywam kumplom.
Kumplom.
Potem teraz ponagrywam chłopaków, jak sobie polatają na pump tracku.
No, są takie duże hopy, można tak robić skoki. On tak skoczył, ja jestem w totalnym szoku.
Byli w totalnym szoku. Flipa.
Szczęk powiedział, że robi flipa.
Nie powiedział.
Że teraz. Że robi flipa. Że z pierwszej.
Nie, no.
Szczęk powiedział, że chciałby zrobić stąd flipa.
To znaczy, że Szczęku jest pusia i nie zakręci flipa.
Pusia! Um.
Dookoła! Ząbek kółko dookoła. Zamiast szczęk napisałem skrzat, ciekawe czy ogarnie. Dobra.
Ładnie.
Boję się.
A co chcesz, Beko?
Flipa.
Filipa?
A ja jestem taki średni w te Filipy.
A.
Ja wolę Piotr.
Okej, teraz sobie chwilę pochillowaliśmy w furze i wracamy na pump track i skatepark. Tam
Intros! Odwrót!
staranował mnie.
Dajcie te rowery.
Dają na parku.
No idziemy na park.
Chłopaki, pierwszy kontest będzie polegał, dwa pierwsze kontesty będą polegały na best regal na dwóch przeszkodach. Będziecie robili swoje, już nie odkładam mikrofon, nieważne, słyszycie mnie. Pierwszy, najlepsza sztuczka, będziecie mieli około siedem minut na cały czas robienie najlepszych sztuczek na tamtym boksie, czy jak słyszałem, ktoś powiedział stole. Fingerek.
Fingerek. Tutaj też.
Ej, ogólnie jak na pumptrack to lecą dosyć mocne triczki. Co nie?
No ale oni są przyzwyczajeni do tego.
No w sumie dla nich to jak flybox.
No, dla nich to w ogóle ten park, że cały czas uginają tak kolana, to jest, to jest już wrodzone, nie?
Nas już szczerze bolą kolana i wszystkie mięśnie dookoła.
No ja mam zakwasy już solidne.
No bo wczoraj byliśmy w Ciechanowie.
Gdzie też był pumptrack.
Woli!
Widzowie, ogólnie taka rada na przyszłość. Jak kiedykolwiek będziemy u was w mieście i będziemy robić contest na triki, jakieś bez triki, nie róbcie kicklessów, za to są minusowe punkty. Chyba że Bartek lis ocenia, a on nigdy nie ocenia.
Nie no, taki żarcik, ale ogólnie kiklesy już są trochę, ee, jak to powiedzieć, passé.
Nie, że passé, bo to nie, nie, nie że w modzie, tylko to jest... O kurde.
Już nudne, te kiklesy już są po prostu nudne. Dawajcie coś kreatywnego.
Kickless, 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 kickless,
Stary, to będzie wszystko wycinał. To szuka, bo wszystko jest nagrane, co nie? Więc teraz zapytam o trzy miejsca, zaczniemy od trzeciego. Kto zrobił piękny bri na flyoutie? Piąteczka, Hubert, piękny bri, brawa, brawa, chłopaki!
Ja tak podnoszę rękę.
Zobacz, mam dla ciebie papier. Drugie miejsce, drugie, ale to takie kompletnie zajawkowe miejsce, kompletnie podjarany był kolega po sklejeniu tego triku. Czyściutki bar whip. Tak jest, brawa! Jak masz na imię? Wiktor, czy to był twój pierwszy bar whip? Drugi w życiu, a był przepiękny. Brawa!
I to jeszcze na moim secie.
I to jeszcze na... Okej, mam ostatnie trzecie miejsce do rozdania. W sensie pierwsze. W sensie ostatnie, trzecie i tak dalej. No pierwsze miejsce.
Ostatnie trzecie.
Jak myślicie, kto wygrał?
Ja.
Ty jesteś Mirek?
Ja wygrałem, ale nie mów się.
Dawaj, Michał. Proszę bardzo, grip tape'ik czarniutki dla ciebie. Piąteczka. No i mamy, je, mamy już konteścik jeden za sobą. Została mi jeszcze jedna koszulka. Została nam jedna koszulka. Jasiu, jak myślisz, w jaki sposób możemy ją rozdać?
Myślę, że moze- możemy zrobić jak najdłuższy wyskok, jak najdalszy.
Tak, właśnie też tak myślałem. Ciężko nam będzie to ocenić, ale,
Damy radę.
Tylko może zróbmy tak, żeby...
ale zrobimy to na tamtym.
Lisu mi powiedział, że pokaże mi jakiś trik bez kiklesa. No, faktycznie udało mu się.
Czekaj, dobra, no dawaj.
Ale leci, ale leci! Jo!
Okej, obydwa skoki były dosyć dalekie, więc robimy dogrywkę. Nikodem i Patryk robią dogrywkę.
Pan Paweł. Nie, żartowałem. Pan Paweł już pewnie nie skacze. Wszyscy jednogłośnie powiedzieli, że wygrywa Patryk. Gdzie jest Patryk? Gdzie jest Patryk? Piąteczka. Tutaj kolega zmęczony, bo patrzcie, my jesteśmy na pump tracku. Co się robi na pump tracku? Pompuje. Dlatego jesteśmy zmęczeni. Wygrana, jeszcze raz piąteczka i brawa! Yo!
Kozaczek.
Brawo, brawo dla pana Mariusza.
Okej, dobra, my zaraz się będziemy zawijać tutaj z pump tracka, było naprawdę super, mam nadzieję, że klipy również się podobały. E, no i zawijamy zaraz do furki, jeszcze zrobimy tylko grupowe zdjęcie, e, które będzie na Instagramie Scootive, który jest tutaj. I będziemy lecieć jeszcze na taką krótką sesyjkę na park oddalony jakieś dziesięć kilometrów stąd, więc dosyć fajnie.
jedenaście, po co kłamiesz widzów? Oczywiście, że jedenaście.
jedenaście kilometrów, sorry.
Pigmenom!
No.
Pigmeny! Jak pigmeny robiły?
Powiedz to jeszcze raz.
Już wiem, kto podkładał głos Pigmenom w Minecrafcie.
Kto?
Dawaj, zrób.
Co? No stąd, gdzie stoi?
Janusz, dawaj.
Robiona fota.
Dobra, ogólnie sprawa wygląda tak, że Majcher jeszcze do nas przyjechał i lecimy na drugi park.
Cześć. Tamtym, tamtym. Tamtym.
Tamten, to ja, ja jestem parkiem. Cześć.
Nie, nie, to to elo.
Tam, tamtym przyjechałem, tamtym.
Tym...
Dziewczyny, Majcher jest wolny, jeśli chcecie takiego faceta z takim samochodem,
Nie, Majcher ma...
Niestety nie jest. Niestety nie jest wolny.
to piszcie do mnie.
<laughs> Ja też jestem wolny, <laughs> elo.
Do Maćka możecie, no. On jest chętny. Janek jest wolny, o.
No, macie buziaka od Janka.
Dojechaliśmy do Warszawy, więc to będzie już na tyle. Mam nadzieję, że vlog wam się podobał. E, Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, e, followka na Instagram Scootive i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema.